Od czego zaczniemy? To już pańska sprawa, kapitanie. Kapitan Wiktor Salski był wyraźnie niezadowolony. Ja swoje zrobiłem, a skoro szef przysłał tu pana, niech pan sam decyduje. Kapitan Tomasz Rajski spojrzał na swego kolegę, jakby chciał powiedzieć: ech, chłopie drogi, czy myślisz, że się tak do tej roboty bardzo palę? A co pan dotychczas zrobił? Zapytał rzeczowo. Przecież pan wie. Trup dziewczyny po oględzinach miejsca zbrodni i wykonaniu dokumentacji przewieziony został do Zakładu Medycyny Sądowej z poleceniem dokonania sekcji. Szkice, zdjęcia, ślady, wszystko to ma pan już poza sobą. Sklep został zamknięty i opieczętowany. Mało? Nie mówię, że mało. Chciałbym tylko wiedzieć, co. To znaczy, co z tego wynika. Jak pan sądzi? Za wcześnie na opiniowanie. Wygląda to na zbrodnię rabunkową, ale kto wie. Nie przesłuchiwał pan nikogo? A kiedy miałem to zrobić? Ja tylko pytam. A ja odpowiadam. I po cóż się pan unosi? Nie unoszę się, tylko nie lubię, jeśli jeden robotę zaczyna, a drugi kończy. Ach, o to chodzi. Kapitanie Salski, skończmy wreszcie tę niemądrą rozmowę. Jest pan wolny. Szefowi proszę przekazać, że się tu instaluję i gdybym kogoś potrzebował do pomocy, zadzwonię. A po drodze proszę do mnie skierować sierżanta Tatara. Kapitan Salski wyszedł, trzasnąwszy drzwiami. Rajski uniósł ramiona w górę i przeciągnął się. Noc spędzoną w samochodzie czuł jeszcze w całym ciele. Rozejrzał się po pomieszczeniu starszego sierżanta Jana Tatara, za którego biurkiem siedział. Za plecami miał okno wychodzące na główną ulicę Sielawy, przed sobą drewnianą balustradę oddzielającą biurko od reszty pokoju. W rogu po prawej stronie stała średnich rozmiarów bardzo stara szafa pancerna. Z lewej stolik z trzema aparatami telefonicznymi, a za nim regał, nie wiadomo do czego służący, gdyż wszystkie jego półki były puste. W drugiej części pokoju stał długi stół przykryty zielonym suknem, a przy nim 6 krzeseł. Obok drewniana szafa zamknięta na niewielką kłódkę. Skromnie tu urzęduje pan komendant, pomyślał Rajski. Odwrócił głowę. Za oknem świt jaśniał w słońcu. Zieleń młodego listowia po nocnym deszczu nabrała świeżości i mocniejszego kolorytu. Przez uchylone okno przenikały do wnętrza pokoju ożywcze zapachy pełnej wiosny. Było cicho i nic nie wskazywało na to, że w Sielawie wydarzyła się okropna zbrodnia. Ludzie przepędzeni przez milicjantów sprzed sklepu pochowali się po domostwach. Nawet przed miejscową gospodą, do której wejście było widoczne z okna posterunku, nikt nie wystawał, a i z wnętrza nie było słychać żadnych charakterystycznych odgłosów. Sielawa błyszczała w słońcu piękna i dostatnia. Do pokoju wszedł komendant posterunku, Jan Tatar. Wyprężony, bez słowa zatrzymał się przed balustradą. Minę miał smutną, a cała jego postać znamionowała pokorę i przygnębienie.
Proszę, sierżancie, niech pan siada za stołem. Już się tam do pana przenoszę. Uprzejmym gestem wskazał mu miejsce Rajski. Wygląda pan nietęgo, zauważył Rajski, gdy usiedli naprzeciw siebie. Ciekaw jestem, jakby pan wyglądał na moim miejscu. Coś podobnego. Taka bonanza w Sielawie. Łeb mi po prostu pęka od myślenia. Przez całą noc oka nie zmrużyłem, panie kapitanie. Ja tego wszystkiego po prostu nie pojmuję. Zaraz, zaraz. Kiedy zaczniemy po kolei rozsupływać węzełki, wszystko się rozjaśni. Może zaczniemy od sprawy dotyczącej pana, sierżancie. Mnie? A co ja mam wspólnego z tym mordem? A Gazik? Mógłby pan o tym nie wspominać. Sierżant Tatar zawiesił wstydliwie głowę. Co ma do rzeczy Gazik? Przerwał i zastanowił się przez chwilę. Tak, ma pan rację. To może być powiązane. Ale w jaki sposób? Do wszystkiego dojdziemy po kolei. Czy może mi pan opowiedzieć, jak doszło do zaginięcia Gazika? Tylko proszę dokładnie, ze wszystkimi szczegółami. Tak jest, sierżant Tatar poprawił się na siedzeniu. To było tak. Wczoraj był piątek. I jak Fela rąbnęła butelką w głowę Amelię Pszczelinę, to sobie pomyślałem, oho, dziś będzie trudniejszy piątek niż inne. W sklepie nikt się nigdy nie pobił, a wczoraj... Bili się? Kto? Sierżant Tatar dokładnie opowiedział o zajściu w sklepie. Pszczelinę nasz doktor opatrzył. Na szczęście ma baba twardy łeb i oprócz niegroźnego rozcięcia skóry nic się nie stało. Byłem u niej jeszcze wczoraj po południu w domu, żeby sprawdzić co i jak, no i żeby w razie czego do szpitala ją wieźć albo coś takiego. Tak, rozumiem. Ale powiedział pan, że kobiety zwymyślały sklepową i przyobiecały jej zemstę, prawda? Prawda, tylko niech pan tego nie bierze poważnie. Felicję nie raz i nie jedna kobieta zwymyślała, a nawet groziła jej śmiercią, ale kto by tam na takie babskie gadanie zwracał uwagę? Nie, to nie jest poważne. W porządku, wracajmy do Gazika. Więc tak, przez cały wczorajszy dzień nic się więcej nie działo. Nawet żadnego pijanego nie musiałem przymykać. A przymyka pan czasem? No pewnie. Jak mi brewerię, który wyczynia, albo moralność publiczną obraża, to ja się nie patyczkuję. Za łby i do pudła. No, ale wczoraj nic takiego nie było. Wczesnym wieczorem pojechałem w odwiedziny do Józka Gruzy. Jego żona i moja żona są rodzonymi siostrami, więc często do siebie zaglądamy. Wtedy była godzina 7 wieczór, może 8. Dokładnie nie wiem. Ale zastałem już u Gruzy naszego weterynarza, Korala. O, mówi Gruza, dobrze, że jesteś. Z krową mam kłopot i jak pan weterynarz skończy, to go odwieziesz do domu. W porządku, mówię, czemu nie? Ale z krową była widocznie jakaś cięższa przypadłość, bo mu z nią trochę zeszło i zrobiła się chyba 9, a może nawet później. Kiedy Koral skończył ratowanie bydlęcia, mówię do niego, panie Koral, odwiozę pana. Deszcz leje jak cholera, do domu ma pan kawałek drogi, pojedziemy. A on na to, panie komendancie, muszę z panem porozmawiać na osobności. Józek spojrzał na mnie, ja na Józka.
Dobra jest, mówi Józek. Tam macie wolny pokój, idźcie i pogadajcie. Nikt wam przeszkadzał nie będzie. W pokoju Koral do mnie tak. Panie komendancie, pan wie, ja strachliwy nie jestem. Wiem, mówię, co mam nie wiedzieć. Komendant wszystko wie, mówię, no nie? Panie komendancie, on dalej, ja nie żartuję. Albo ktoś robi ze mnie wariata, albo chce mnie wrobić w coś brzydkiego. Nie wiem, mówi, ale ktoś, mówi, wyznaczył mi dziś na 10 wieczór spotkanie. Wie pan gdzie, mówi? W tej niedokończonej chałupie Wróblewskiego. Co to za chałupa? Przerwał pytaniem Rajski. Niechże pan słucha, kapitanie. Ta chałupa stoi kawał drogi za wsią. Jak się jedzie do Okruszyny, to od szosy przez pola na prawo. Zupełne odludzie, mówię panu. Oho, myślę sobie, ciemna sprawa. Ki diabeł ciągnie weterynarza o tak późnej porze do murów stojących w szczerym polu. Ale nic. Słucham, co dany weterynarz Koral powie mi dalej. A on tak. Nie chcę, żeby mnie pan tam woził, panie komendancie. Nie chcę, żeby pan na to miejsce ze mną szedł. Ale chciałbym pana prosić, żeby pan tam w pobliżu był. Mam jakieś głupie przeczucie, powiedział. Dosłownie tak powiedział. Ja do niego, panie Koral, nic się pan nie bój. O ile ktoś coś na pana zamierzył, to już ja mu dam taką szkołę, że mu się głupich żartów odechce. Co pan proponuje, mówię. Co mam zrobić? Ja teraz pójdę, on mówi, a pan niech stąd wyjdzie później. Ale tak, żeby gdzieś o wpół do 11 był pan na szosie naprzeciwko domu Wróblewskiego. Zgoda? Zgoda, mówię. Ale co ma być dalej? Dalej to, o ile za kwadrans 11 nie przyjdę do pana na szosę, niech pan spróbuje mnie poszukać. Dobrze? Dobrze, mówię, panie Koral. Ale czy pan przypadkiem nie przesadza? Co to u nas, mówię, dziki zachód albo co? Western pan jakiś ułożył? A Koral, sprawa jest poważna, panie komendancie, i nie żarty mi w głowie. Niech pan powie, przyjdzie pan, jako to proszę? Odwdzięczę się. Poskrobałem się po głowie, widzę, że człowiek nie kpi, więc mówię, załatwione. O wpół do 11 stoję z gazikiem na szosie. Dziękuję, powiedział i wyszliśmy z pokoju. On w sieni wciągnął na siebie kurtkę z kapturem, taką nieprzemakalną, a że spodnie miał całkiem przemoczone i uwalane przy tej krowie, to Gruza zaproponował mu swoje, a on się w nie przebrał, pożegnał i wyszedł. Gruza do mnie. Janek, powiedz, co u cholery dzieje się z naszym weterynarzem? Ma jakieś kłopoty? Nawet przy krowie ruszał się jakoś niemrawo. Wszystko mu z rąk leciało. Dlaczego on taki zdenerwowany? O czym gadaliście? Tajemnica służbowa, Józek, powiedziałem. Bo co miałem powiedzieć, kiedy sam nie wiedziałem wtedy, o co szło? A teraz już pan wie, sierżancie? Domyślam się, ale ja nie z tych, panie kapitanie, żeby się chwalić swoimi domysłami. Pan posłucha do końca, wyciągnie wnioski, a ja powiem panu wtedy, co o tym myślę. Zgoda. Weterynarz wyszedł z domu Gruzy, pan tam został. Co dalej? Dałem słowo, musiałem pojechać. Na szosie do Okruszyny zawróciłem i zatrzymałem się na poboczu, na wprost chałupy Wróblewskiego. Była punkt 22:30.
Dlaczego nie zjechał pan bardziej na pobocze i dlaczego wyłączył pan wszystkie światła wozu? Tatara nie zastanowiło, skąd Rajski o tym wie. Zafascynowany był własnym opowiadaniem. Między nami, panie kapitanie, akumulator mam 5-letni i tak słaby, że bałem się całkowitego rozładowania. A zresztą byłem przekonany, że Koral przyjdzie lada moment, odwiozę go do domu i po krzyku. A tak się nie stało? Ano nie. 5 minut wytrzymałem w gaziku i chociaż padało jak cholera, wziąłem latarkę i ruszyłem przez pole. Nie wiem, nie rozumiem, ale coś mi podpowiadało, że nie powinienem czekać dłużej, że muszę tam pójść. Niech diabli porwą tę drogę. Pan sobie wyobraża, jak się uświniłem? Ze 3 razy leżałem na ziemi, zanim do tej chałupy doszedłem. Chodzę, świecę, wołam. Panie Koral, gdzie pan jest? I nic, nawet mysz nie piśnie. Czy wchodził pan do wnętrza tego domu? Ma się rozumieć, że wchodziłem. Oświetlałem każdy kąt i wszystkie ściany. Nigdzie żywego ducha. Pomyślałem sobie, albo Koral ze mnie zakpił, co jest do niego niepodobne, albo rozminęliśmy się po ciemku na polu i on już czeka na mnie przy wozie. Pokrzyczałem jeszcze trochę i ruszyłem z powrotem. Przychodzę na szosę, patrzę, gazik stoi na miejscu. Korala nie ma, ale w pewnej odległości widzę jakieś światełka. Podchodzę, patrzę, Fiat. Zerkam na numer milicyjny. Oho, pomyślałem sobie, trzeba zjeżdżać, bo o ile w środku siedzi jakaś starszyzna, to będzie wygawor za brak oświetlenia mojej budy. Miał pan szczęście. W tym Fiacie siedziałem właśnie ja, to znaczy spałem, bo gdyby nie to... A to ci dopiero traf. Nie będę pytał, co pan kapitan robił na tej szosie, w tym właśnie miejscu, bo nie wypada. Powiem panu, spałem, bo jechać podczas tej ulewy nie miałem ochoty. Proste? Niby proste, niech będzie. Pańska sprawa. W każdym razie ja szybko wsiadłem do swojej maszyny, odjechałem kawałek i kombinuję. No dobrze, Koral poszedł do domu Wróblewskiego, ale go tam nie ma. Swoje niby zrobiłem, prośbę człowieka spełniłem, mogę jechać odpocząć. Ale nie, znów mi coś podszeptuje. Tatar, ty jedź do domu Korala i jeśli on tam siedzi w ciepłych bamboszach, to mu przyłóż paroma mocnymi zdaniami, a jeśli go nie ma, to zaczekaj, niech wyjaśni, co to wszystko miało znaczyć. I tak zrobiłem. Wchodzę do domu Korala, jego żona już w negliżu, jakaś taka podminowana, pyta, a gdzie mąż? Z krową się męczył gruzy, mówię, bo co miałem kobiecie wytłumaczyć? Prosił mnie, mówię, żebym przyjechał, uspokoił panią i zaczekał na niego. Ma do mnie jakąś sprawę, tak jej powiedziałem. Poczęstowała mnie herbatą i gadaliśmy ze 2 godziny o tym i owym. Ale Koral nie nadchodził. Byłem, panie kapitanie, coraz bardziej niespokojny. Jak się okazało, przeczucia mnie nie omyliły. To jest okropne. To jest po prostu okropne. Niech się pan nie rozkleja. Proszę mówić dalej.
Wolałbym o tym nie mówić. Wolałbym, żeby to wszystko było snem. Ale cóż robić? Zaplątał się człowiek w sieć, trzeba jakoś się z niej wyplątać. Tak więc posiedziałem u Koralowej może jeszcze z kwadrans, w końcu powiedziałem, wie pani co? Jest późno. Oni pewnie z tą krową mają większy kłopot niż myślałem. Ja już sobie pójdę. Kiedy mąż wróci, proszę powiedzieć, że byłem, czekałem i że jeśli ma jeszcze do mnie jakąś sprawę, to niech się zgłosi. Ona mi podziękowała, powiedziała, że przez te bydlęta, wie pan, to słowo bydlęta wypowiedziała tak jakoś z naciskiem, nie wiem dlaczego. Więc, że przez te bydlęta to już nie pierwszą noc spędza bez męża w domu, no i wyszedłem. Schodzę ja, panie kapitanie, ze skarpy, bo ich dom stoi trochę wyżej od drogi, rozglądam się, latarką przyświecam i włos mi się jeży. Mojego gazika nie ma. Zwyczajnie nie ma. W pierwszej chwili pomyślałem, że jest to dalszy ciąg kawału, jaki mi wygotował weterynarz. Odstawił mój samochód gdzieś dalej i teraz śmieje się ze mnie w kułak. O, pomyślałem, takich dowcipów to ja nie lubię. Co miałem robić? Zacząłem łazić po całej wsi i szukać mojego samochodu. Obszedłem wszystkie drogi, zaścianki, podwórza. Zmokłem, już nic nie powiem jak zmokłem. Gazika nigdzie nie ma. Wstyd jak cholera. Nad ranem poszedłem na posterunek, pytam dyżurnego, czy czego nie widział lub nie słyszał, ale ten gamoń na pewno spał jak zwykle i nic nie mógł powiedzieć. Ledwie zrozumiał, o co chodzi. Nasz gazik, mówię do niego, zniknął. A on spokojnie, komendancie, nic się nie stało, znajdzie się. A bodaj cię pokręciło, pomyślałem sobie. Ty za nic nie odpowiadasz, łatwo ci mówić, znajdzie się. Wszedłem za biurko, podparłem głowę i siedziałem bez ruchu, aż do czasu, kiedy na posterunek przyszedł mocno zdenerwowany Hubert Ciernik, ojciec Felicji. Która była wtedy godzina? Prawie 6.